Chciałem Państwu zaprezentować konfigurację kamery FOSBABY marki Foscam. Na początku, co wchodzi w skład takiej kamery. Sama kamerka I P. Te kamery FOSBABY dostępne są w trzech kolorach: biało-zielonym, biało-niebieskim i biało-różowym. Kabel do połączenia kamery z zasilaczem, zasilacz, uchwyt opaskowy, to jeszcze do tego uchwytu, uchwyt do ścian, montażowy do ściany, czujnik temperatury, naklejka, którą producent zaleca, żeby była przy, przyklejona tutaj przy tej kamerce, informująca, że kamera musi być przynajmniej w odległości jednego metra od dziecka. Karta gwarancyjna, instrukcja obsługi, płyta z oprogramowaniem. Teraz jak skonfigurować taką kamerę? Ponieważ ta kamera to jest pierwszy rodzaj kamery od Fos-, marki Foscam, która nie konfiguruje się poprzez router, tylko w pierwszej kolejności konfiguruje się bezpośrednio w połączeniu z urządzeniem, czyli na przykład z laptopem. Podłączamy zasilanie do kamery. Czujnik temperatury najpierw, później kabel do zasilacza. Wszystko wpinamy. Słyszymy sygnał. Zaświeca się światłem ciągłym dioda. Teraz przez trzy sekundy, od trzech do pięciu sekund przytrzymu-, sekund przytrzymujemy klawisz Soft A P. Powinna zacząć migać, migać diodka, dioda L E D i taki dźwięk, sygnał dźwiękowy. Teraz wyszukujemy na nowo dostępne sieci Wi-Fi. Pojawia nam się FOSBABY jako sieć.
Połączymy się z nią. Ja już tutaj wcześniej uruchomiłem program I P Camera Tool, który jest dostępny na płytce z kamerą, który wyszukuje kamery I P. Łączymy się teraz z tą kamerą. Przy pierwszym logowaniu do kamery potrzebne jest uruchomienie wtyczek, dodatkowych wtyczek oraz programu, który pozwoli na dostęp do tej kamery i wyświetlanie się obrazu. Hasło przy pierwszym uruchomieniu to, e, nazwa użytkownika to admin, hasło zostawiamy puste, najlepiej na główny, zalogować się na główny strumień. Język jak to preferuję, ale ustawimy sobie tutaj język polski. Przy pierwszym, e, logowaniu ze względu bezpieczeństwa proszeni jesteśmy o zmianę uży-, nazwy użytkownika oraz hasła, więc wpisujemy nowego użytkownika oraz hasło. Musimy to powtórzyć. Logujemy się jeszcze raz już z nowy-, z nowymi danymi. W chwili obecnej już jesteśmy połączeni z kamerą i mamy już obraz tej kamery w podglądzie. Jednak żeby jeszcze mieć zdal-, zdalny dostęp do kamery z dowolnego miejsca, musimy skonfigurować ją bardziej. Jesteśmy w kreatorze instalacji, przechodzimy tutaj przez kole-, kolejne etapy. Pierwszy etap to podanie hasła, nowego hasła dostępowego przez Wi-Fi do kamery. Następnie czy zmieniamy nazwę kamery. Następnie czas kamery. Tutaj najlepiej jest synchronizacja z P C w formacie czasu dwudziestoczterogodzinnym. Brniemy dalej. Następny etap to wyszukanie sieci bezprzewodowej Wi-Fi, czyli na przykład żebyśmy się połączyli z naszym routerem. Uruchamiamy skanowanie. Przeszukiwane są te, przeszukiwane są teraz dostępne sieci. Nasza sieć wewnętrzna. Musimy tylko podać hasło dostępowe do tej sieci.
Zjeżdżamy niżej. Dajemy następny. Teraz automatycznie pobiera się adres I P z D H C P routera. Natomiast jeśli mamy więcej urządzeń, to lepiej sobie to ręcznie ten adres I P ustawić. Następuje ostatni etap konfiguracji, wykończenie. Musimy poczekać, aż lampka na kamerze zacznie świecić, zacznie migać. To chwilę potrwa. O, lampka zaczyna migać, więc powinniśmy się połączyć. Łączymy się teraz z naszą siecią wewnętrzną i automatycznie zaraz pojawia nam się w, w programie I P Camera Tool dostępna sieć już z adresem, który otrzymała od routera. Możemy się do niej zalogować. I mamy już obraz kamery, który przesyłany jest przez router. Przechodzi już przez router. Tutaj widać, jaka jest temperatura w otoczeniu dziecka, miejsce, gdzie jest kamera. Można dziecku uruchomić kołysanki. Można wgrać tutaj dowolne swoje utwory w wave'ach. Można ustawić detekcję ruchu, detekcję dźwięku, zmian temperatury.
Przedstawiliśmy tutaj, jak w łatwy sposób skonfigurować kamerkę FOSBABY. Mamy nadzieję, że ten materiał Państwu pomoże. Jak ustawić kamerę zdalnie, to już w innym programie. Dziękujemy serdecznie za uwagę.